Forest, czas zacząć. Cześć. Krawat. Porucznik Dan. Porucznik Dan. Witaj, Forest. Ma pan nowe nogi. Tak, mam nowe nogi, zrobione na zamówienie, ze stopu tytanu. Z tego budują promy kosmiczne. Czarodziejskie nogi. A to... ...moja narzeczona, Susan. Poruczniku Dan. Miło mi, Forrest. Poruczniku Dan, to jest moja Jenny. Miło mi wreszcie Pana poznać.